I tam tą drugą zwrotkę w, w książce, w szkole i tak dalej. Więc jak będziemy wchodzić, to ja zaintonuję, my chcemy Boga i wszyscy tak.
My chcemy Boga. I śpiewamy.
I później organy podejmą i tak dalej.
Tak jest. Bardzo dobrze.
My chcemy Boga w rodzin kole, w troskach rodziców, dziadek snach. My chcemy Boga w książce, w szkole, w godzinach wytchnień, pracy dniach.
Stajemy teraz razem z księdzem arcybiskupem metropolitą przy ołtarzu, żeby zawierzać Bogu nasze miasto w aktualnej sytuacji.
Drodzy siostry i bracia, byśmy mogli godnie złożyć Bogu tę przenajświętszą ofiarę, przeprośmy Go teraz za wszystkie nasze grzechy i zaniedbania.
Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca?
Będą patrzeć na tego, którego przebili. Te słowa kierują nasz wzrok ku krzyżowi świętemu, ku drzewu życia, na którym zawisło zbawienie świata. Tych wszystkich, którzy są odpowiedzialni za los narodu, za jego kształtowanie, za wartości, którymi ten naród żyje i żyć powinien, by nie uderzać w Boga.
Myślę, że to jest taki, bym powiedział, mam nadzieję, wybryk chuligański i Pan Bóg to wybaczy tym ludziom, ponieważ no, my jako chrześcijanie, katolicy, no nie możemy pogodzić się z tym, że takie zdarzenia mają miejsce, że profanuje się nasze symbole religijne, że no, dochodzi do tego typu aktów wandalizmu.
Ja zgadzam się z tym, co mówił dzisiaj ksiądz arcybiskup, czyli że jest to konsekwencja tego, co się w ostatnim czasie dzieje w naszym kraju.
Walki z krzyżem na krakowskim przedmieściu, z profanowaniem obrazu cudownego Matki Boskiej Częstochowskiej, więc musiało coś takiego dojść. Żałuję tylko, że doszło do tego w naszym mieście. No niestety od pewnego czasu obserwujemy walkę z religią, z Kościołem, z symbolami wiary, co jest bardzo niepokojące. Domaganie się usunięcia religii ze szkół, usuwania krzyżów z Sejmu, z instytucji publicznych, to jest właśnie przejaw nietolerancji i walki z wolnością, ze swobodami religijnymi.
Mnie się wydaje, że jednak tu w mieście Zgierzu nastąpiło to z przyczyn typowo chuligańskich. Chociaż można też brać pod uwagę przykład z góry. Wiemy, że mamy tego przykłady wielokrotne, czy w obradach Sejmu, czy w ogóle w życiu publicznym. Ludzie będący na stanowiskach poruszają takie czy nie inne sprawy, powstają wiele kłótni. Wydaje mi się, że to też jest w pewnym stopniu czynnikiem, ale tu jest przykład typowo chuligaństwa, profanacji. Źle się stało, że akurat w naszym mieście.
No ja myślę, że brak reakcji, na przykład, podam przykład, brak reakcji rządu, premiera, pana prezydenta naszego kraju na próbę zniszczenia obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Jeżeli są takie braki reakcji, to w niektórych głowach tlą się takie chęci no, ataku na, na, na nas katolików. Mogę w ten sposób powiedzieć, na Kościół, na katolików.
Na dzień dzisiejszy ciężko jest powiedzieć, jaki kontekst ma ta sprawa. Dla mnie osobiście mam nadzieję, że to tylko jest symbol wandalizmu, a nie głębszej sytuacji, bo mamy na dzień dzisiejszy sytuację taką, że społeczeństwo coraz bardziej jest laickie. Odchodzimy od kościoła, odchodzimy od wiary.
Nie wiem, co kierowało sprawcą. Głęboko wierzę w to, że to nie było za-, zamierzone działanie, tylko raczej incydent. No, natomiast nie przyniósł chluby naszemu miastu i trochę tak święta smutnie minęły pod kątem takim, że w internecie się czytało o Zgierzu w kontekście wandalizmu.